Witam Państwa. Przedstawię Państwu symulację, jak było można trafić szóstkę programem Goldenlotto na losowaniu w dniu dwudziestego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. W związku z faktem, że tylko w piętnaście minut filmu muszę z pokazem się zmieścić, to przyspieszę teraz ten pokaz wyszukiwania pewniaków i trafienia tej szóstki. W dniu siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku wylosowano liczby jeden, trzy, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery i czterdzieści dziewięć. Natomiast w dniu dwudziestego grudnia dwa tysiące jedenastego roku zostały wylosowane następujące liczby: osiem, dziewięć, trzynaście, trzydzieści, trzydzieści sześć i czterdzieści dwa. Powtarzam, osiem, dziewięć, trzynaście, trzydzieści, trzydzieści sześć i czterdzieści dwa. Proszę zauważyć, że padły dwie nieparzyste i cztery parzyste liczby. Autentyczność losowań, że są prawdziwe, można sprawdzić na stronie w w w kropka lotto kropka p l. Zaczniemy teraz pokaz. Wejdźmy teraz w częstotliwość. Od pierwszego stycznia mamy ustawione dwutysięcznego do siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku przy fazie obojętnej. Proszę uprzejmie, trzynastka jest na pierwszym miejscu, czterdzieści dwa mamy tutaj z boku. No i trzydziestka jest też na szóstym miejscu, jak widzimy. Czyli mamy trzy liczby w fazie obojętnej. Zobaczmy w, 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 przy obojętnych liczbach, zobaczmy teraz w fazie, gdy księżyc wschodzi, bo w dniu dwudziestego było właśnie faza księżyca, gdy wschodzi. Zobaczymy, jak w tym momencie chodzi. I mamy dziewiątkę tutaj na drugim miejscu. Dobrze, wejdźmy teraz, zobaczmy, znajdź data faza parzystych przy wschodzie, zaznaczyłem wschód i przy parzystych czterech. sto pięć takich losowań było. I widzimy, że jest tutaj przy wschodzie trzydziestka na pierwszym miejscu. Tu mamy trzydzieści sześć również. Dobrze, zobaczmy przy fazie obojętnej. To jest data faza liczby w programie. czterysta czterdzieści trzy takie losowania. I jak widzimy, jest tutaj trzydziestka również na pierwszym miejscu. To jest w, przy parzystych czterech. A zobaczmy teraz przy obojętnych, obojętne liczby i obojętna faza. tysiąc czterysta siedemdziesiąt dwa takie losowania były. I mamy tutaj trzynastkę na pierwszym miejscu, czterdzieści dwa mamy na czwartym miejscu i trzydziestkę mamy na miejscu szóstym. A więc w sześciu liczbach mamy, mieliśmy trzy liczby. Przejdźmy teraz do opcji jaka po jakiej. Weźmy przy nieparzystych dwóch liczbach.
Przy nieparzystych dwóch liczbach zobaczymy, jak chodzi to, gdyż dwie liczby nieparzyste padły. Widzimy tutaj czterdzieści dwa liczbę z brzegu. Tu dziewiątkę widzimy z brzegu. Tu trzynastkę i tu trzynastkę widzimy z brzegu. I co jest na pierwszym miejscu? Liczba trzynaście. trzynaście, która padła oczywiście. Dobrze. Zobaczmy teraz przy parzystych. Wejdźmy w parzyste liczby. Zobaczmy przy yy, we wschodzie przy dwóch parzystych liczbach. O. I popatrzmy się, jak tutaj nam wychodzi. I widzimy tutaj dziewiąteczkę, trzydziestkę tu z brzegu, tu trzydziestkę z brzegu widzimy, tu trzynastkę widzimy, tu dziewiątkę widzimy z brzegu, tu trzydziestkę widzimy i tu ósemkę widzimy. Ósemeczka jest na piątej pozycji, razem z trzydziestką również. I co pierwsze jest? Liczba trzydzieści i dziewiątka jest na czwartym miejscu. Bardzo ładnie. Zobaczmy teraz przy parzystych trzech liczbach. Dalej szukamy we wschodzie. I trzydziestkę i trzydziestkę mamy na dwóch pierwszych miejscach. Proszę Państwa, tu mamy ósemkę. Ósemkę i trzynastkę i trzydziestkę. Dobrze, tutaj mamy dziewiątkę znowu z brzegu. Tu mamy trzydziestkę z brzegu i tu mamy trzydziestkę z brzegu. Zobaczmy teraz we wspólnym koszu, jak jest. I trzydziestka jest na pierwszym miejscu. Zobaczmy jeszcze przy parzystych czterech liczbach. Ciągle we wschodzie szukamy. We wschodzie szukamy. Tutaj widzimy trzydziestkę, tu widzimy trzydziestkę i tutaj widzimy trzydziestkę również. Tak. Tu widzimy trzydziestkę i czterdzieści dwa i tutaj widzimy trzydziestkę i tu czterdzieści dwa widzimy z brzegu. I trzydziestka jest na pierwszym miejscu. Zobaczmy jeszcze przy pięciu parzystych liczbach. We wschodzie, dobrze. Przy pięciu parzystych. I widzimy tutaj znowu trzydziestkę na pierwszym miejscu. I tutaj trzydziestkę widzimy też z przodu. Tu widzimy ósemkę znowu z przodu. A co jest na pierwszym miejscu? dwadzieścia sześć, ale trzydziestka jest na drugim miejscu, ósemka w pierwszej szóstce się mieści. A więc te liczby, które nam wypadły. Zobaczmy teraz przy parzystych liczbach. Przy pa, jeszcze zobaczmy fazę obojętną w obojętnych liczbach. Tak jakby było całkowicie. I tutaj widzimy trzydziestkę.
I trzynastkę widzimy, i trzynastkę widzimy. To ciągle we fazie, czyli to są na, we, we fazie we wschodzie. I tutaj trzynastkę widzimy. Zobaczmy, co jest pierwsze. Liczba trzynastka i trzydziestka na, w, w trzech pierwszych miejscach jest i trzydzieści sześć tutaj się nam pokazało. Dobrze, teraz zobaczmy, to widzieliśmy w fazie obojętnej. Dobrze, a zobaczmy jeszcze we wschodzie, jak tam nam chodziło, przy fazie, przy liczbach obojętnych. Trzydziestkę widzimy tutaj z brzegu i z dziewiątką razem, dobrze. Tu widzimy trzydziestkę i trzynastkę, teraz we wschodzie szukamy, jaka po jakiej. Trzynastkę widzimy tu, dziewiątkę widzimy tutaj z brzegu i tu widzimy trzydziestkę i trzynastkę. I co jest pierwsze? Jedynka, ale trzydziestka jest na drugim miejscu, trzynastka jest na tym miejscu. Tu widzimy dziewiąteczkę też w pierwszych tam dziesięciu czy jedenastu liczbach. Zobaczmy teraz przy parzystych czterech, przy parzystych pięciu liczbach, bo mamy tak ustawione, to niech yy, pójdzie nam przy parzystych pięciu liczbach. Jeszcze raz zobaczymy przy parzystych pięciu i widzimy czterdzieści dwa na pierwszym miejscu. Ósemka tutaj z brzegu jest. Tu widzimy ósemkę na pierwszym miejscu i trzydziestkę. Tu widzimy trzydziestkę. I czterdzieści dwa, i osiem, i trzydzieści. Bardzo ładnie nam wychodzi. I we wspólnym koszu mamy trzydziestkę, czterdzieści dwa i ósemkę, czyli w pięciu liczbach mamy nasze liczby wylosowane. Tu mamy trzydzieści sześć też jeszcze yy, z liczb parzystych. Te, które akurat liczby parzyste padły, to mamy parzystych, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, w dziesięciu cztery parzyste, a tam mieliśmy yy, w trzech liczbach yy, powiedzmy nieparzyste były. I można było to trafić. Dobrze, teraz wejdźmy, zobaczmy przy czterech. Przy czterech parzystych jak nam wychodzi. Tu widzimy trzydziestkę z brzegu, tu widzimy trzydziestkę na pierwszym miejscu z brzegu, dobrze. Ok, tu widzimy czterdzieści dwa. Tu widzimy czterdzieści dwa z brzegu. Dobrze, i tu widzimy czterdzieści dwa z brzegu. Zobaczymy tutaj na pierwszym miejscu jak nam wychodzi. I wychodzi nam czterdzieści dwa i trzydzieści i czterdzieści dwa w pierwszych siedmiu liczbach. Dobrze, zobaczmy jeszcze przy trzech. Szybko. Parzystych liczbach. I trzydziestka jest na pierwszym miejscu tutaj. I trzydziestka jest tutaj łącznie z ósemką. Czyli trzydziestka i ósemka jest. Ta trzydziestka cały czas nam się powtarza, proszę Państwa. Trzydzie-, proszę zapamiętać tą liczbę trzydzieści jako naszego pewniaka.
Tutaj widzimy dalej przy tych liczbach, yy, szukamy dalej, trzydzieści sześć i trzydzieści mamy. Tu mamy trzydzieści sześć liczbę też i czterdzieści dwa na drugim miejscu, a we wspólnym koszu mamy trzydziestkę na pierwszym miejscu. trzydzieści sześć jest tutaj, czterdzieści dwa. Dobrze. Czyli mamy trzydziestkę na pierwszym miejscu. Przy parzystych trzech, czyli cały czas nam tak wychodzi. Zobaczmy jeszcze przy dwóch parzystych liczbach, jakby było. I mamy trzydziestkę tu na dwóch pierwszych miejscach, tu jest łącznie z trzydzieści sześć. Czyli akurat ucinamy sobie, trzynastkę mamy na pierwszym miejscu. Tu mamy czterdzieści dwa, tu czterdzieści dwa i tutaj mamy trzydziestkę. I we wspólnym koszu mamy trzydziestkę znowu na pierwszym miejscu, gdzie można byłoby ją trafić. trzydzieści sześć mamy na czwartym miejscu i trzynastkę i czterdzieści dwa znowu mamy przy pierwszych liczbach. Dobrze, teraz zobaczmy jeszcze przy nieparzystych liczbach, co by nam pokazało. Czyli mamy takie nam liczby wyszły. Zobaczmy teraz przy nieparzystych liczbach, proszę Państwa. Dajemy sobie pięć liczb nieparzystych. Od piątki zaczynamy, żeby poszukać, czy coś nam jest. Tu widzimy trzynastkę, a my, poszuk-, a my poszukujemy trzynastki i w sumie dziewiątki, gdzie już dziewiątka nam wychodziła. Trzynastka i trzynastka jest tutaj. I trzynastka tu, i trzynastka tu. To już chyba się domyślacie Państwo, co może być pierwsze. Jest liczba trzynaście na pierwszym miejscu, jako pewniak. Dobrze, przy czterech liczbach i znowu przy czterech liczbach mamy tu trzynastkę i tutaj mamy trzynastkę. Szukamy dalej, tu już mamy dziewiątkę w pierwszej czwórce, w pierwszej trójce nawet można powiedzieć. I tutaj mamy dziewiątkę. I tu mamy trzynastkę na pierwszym miejscu. A co jest na dole pierwsze? Liczba trzynaście. Dobrze, szukamy teraz przy nieparzystych trzech. Przy nieparzystych trzech liczbach. Co nam pokaże program? Przy nieparzystych trzech. I tu widzimy trzynastkę z brzegu. I tutaj widzimy trzynastkę z brzegu. Dobrze. Tu widzimy trzynastkę również z brzegu. Tu mamy przy nieparzystych jako y, pierwsza parzysta czterdzieści dwa przed trzynastką. Dobrze, i tutaj widzimy trzynastkę. A co jest pierwsze? Liczba trzynaście, czyli pewniak znowu stuprocentowy. Przy dwóch nieparzystych jak nam wyjdzie teraz? Przy dwóch nieparzystych i widzimy znowu tutaj jest trzynastka na pierwszym miejscu i tutaj jest trzynastka na pierwszym miejscu. Bardzo ładnie. Tutaj mamy Dziewiątkę i trzynastkę, czyli dziewiątka jest też yy, w pierwszej kolejności. I czterdzieści dwa znowu mamy w nieparzystych jako pierwszą czterdzieści dwa, którą należałoby również jako stuprocentową brać. I tu trzynastka, no i chyba ta, która może być na pierwszym miejscu tutaj, czy jaka jest? Trzynastka jest też stuprocentowa. I dziewiątkę tu mamy z brzegu w pierwszych dziewięciu liczbach. Czy ośmiu liczbach? W pierwszych ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jakbyśmy tak ograniczyli. Dobrze, proszę Państwa, i jeszcze poszukamy w jednej nieparzystej. Zobaczymy, jak tutaj nam wyjdzie. I proszę Państwa, trzydziestkę mamy znowu tutaj na pierwszym miejscu. I trzynastkę mamy na pierwszym miejscu. Przy po trzynastce znowu trzydzieści sześć bardzo ładnie wchodzi z, z, przy nieparzystych parzyste. Znowu jest trzynastka tutaj. I znowu trzynastkę mamy tutaj, proszę Państwa. I dalej się patrzymy jeszcze. czterdzieści dwa jako je, pierwsza z trzech liczb, które pada w parzystych. I znowu trzynastkę mamy. I czterdzieści dwa znowu mamy tutaj w pierwszych parzystych i w nieparzystych liczbach. A co może być pierwsze? Już się Państwo chyba domyślacie, jaka pierwsza liczba jest. No i pierwsza liczba jest oczywiście trzynastka, czyli cały czas trzynastka, pewniak trzynastka i trzynastka padła. Ale mamy znowu pewniaka po trzynastce w nieparzystych. Jaka jest pierwsza? Druga jako po osiemnastej jest trzydziestka również. I lecimy dalej. I trzydzieści sześć tutaj mamy. I bardzo ładnie ma, nam to wyszło. I czterdzieści dwa mamy dalej. I dziewiątka jest tutaj na końcu, ale do tego. Widzicie Państwo, że można łatwo trafić te nasze liczby. Jak widzieliście Państwo, łatwo jest trafić sześć liczb programem Goldenlotto. Potrzebny jest jednak czas do poszukiwań, którego ja niestety nie mam. Potrzebne są również pieniądze do zagrywki. Zapraszam wszystkich do oglądania filmów z pokazami na stronie w w w kropka goldenlotto kropka p l. Jest wiele filmów fantastycznie nagranych i z pokazami trafienia szóstek i możliwości trafienia szóstek programem Goldenlotto. Oczywiście wszystkie są wiarygodne, wszystkie można sprawdzić na stronie w w w kropka lotto kropka p l, czy są autentyczne losowania. Zapraszam wszystkich serdecznie i do usłyszenia w następnym pokazie i trafienia wielu liczb takich, żebyście Państwo wygrali. Klub Pewniaków Goldenlotto pozdrawia wszystkich. Do usłyszenia, do zobaczenia.